Siemaneczko, siemaneczko, witajcie, to znowu ja. Dzisiaj jest niedziela i nie pojechałem do pracy, wyobraźcie sobie. Nie wiem, jak z tym będę mógł żyć, ale będę musiał. Nie chciało mi się dzisiaj pojechać do pracy, za to pojedziemy do Six Flags, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Jedziemy na roller coastery i inne zabawy, bo tam mamy taki wykupiony pakiet, abonament i płacimy tam co miesiąc, nawet jak on był teraz zamknięty. Wczoraj było otwarcie i z tego powodu lecimy. Ale zdarzyło się też kilka innych rzeczy fajnych. Widzicie, muszę jeszcze zamontować nadkole do Jeepa. I zamontowałem sobie taki oto panel. Widzicie go? Możemy takie różne oświetlenie dodatkowe. 6 różnych przełączników. To taki Chińczyk i już jedna nalepeczka została przyklejona. Domyślacie się, o co chodzi. To są jakieś resztę rzeczy z LED bara, dodatkowe jakieś tam przewody, co przychodzą w zestawie. Wczoraj to wieczorem zakładałem, wieczorem po nocy, po robocie. Wczoraj byłem sobota, wróciłem z pracy i zabrałem się za montaż tego panelu, bo wiem, że nie będę miał lepiej więcej czasu. I za chwilę Wam pokażę panel. Tutaj szykuję montaż, jak to się mówi, uchwytu do telewizora, żeby do kampera zamontować. Wyrwałem go za połowę ceny. Czekajcie, to była nówka sztuka. Tu jest gdzieś cena na nim była, no cholera. O, tu jest. On normalnie kosztował 10,49 dolarów. Kupiłem go za 5, bo są takie deale w Goodwillu, że połowa ceny z niebieskimi etykietami, kosztował 5, nówka sztuka. Niestety on mi się nie przyda, więc go spakuję i nie wiem, wyrzucę albo oddam komuś, bo u mnie jest inny ten potrzebny, u mnie jest taki, jest tylko pojedynczy. Może Wam w innym odcinku pokażę. Nieważne. Wrzucę jeszcze pas tylko do Jeepa, żeby w razie czego komuś móc pomóc wyciągnąć go z rowu albo skądś. Natomiast pójdę Wam teraz pokażę, co tam. Jeepek jest bardzo fajny, lubię go. Dobrze się nim jeździ. Jak widzicie, błotnik jeszcze cały czas nie pomalowany, nie ma na to czasu ani energii. Lampa wygląda tak. Zaczyna nabierać kształtu. Cały czas, jak widzicie, jest plastikowy zderzak, ale będzie metalowy. Kupiłem oddzielnie takie uchwyty. Nie są to idealnie dopasowane. Mogłyby być troszkę lepiej, no ale jest co jest. Lampa według opisu ma 750 W, natomiast czy ma tyle? Pewnie nie, jak to już jest z tymi Chińczykami.
Tu jakiś schodzi baza, no ale to swoje lata ma, więc się tym nie przejmuję. Nie po to został kupiony, żeby być wyfuniany jak nówka sztuka. Teraz, czekajcie, otworzę go. I ja mu cyk, a on widzicie. Wygląda jak fabryka, co? Podświetlenie jest na zielono, świeci, tak jak wszystkie przełączniki. No, wygląda to dobrze. Tu jest taki fajny panel cały z przyciskami. Ja go tutaj umiejscowiłem, bo nie ma, pod maską nie ma miejsca. Absolutnie nic nie ma miejsca. Zobacz to. Bawiłem się z tym wczoraj. O, i tu jest oryginalny panel do bezpieczników. To jest tak luzem, co prawda włożone cały czas. Ale jak widzicie, można to w miarę fajnie jedną ręką wyjąć. Bez zbędnego siłowania, powiedziałem. Jest to na takich tutaj przewodach. I tutaj mamy tak. Mamy możliwość. Ja dlatego to kupiłem, bo to jest dosyć fajne. Można to było kupić taniej. Ja za to zapłaciłem stówkę za ten panel razem z tymi skrzynkami, z przekaźnikami, bezpiecznikami. Czekajcie, nie mogę go otworzyć. No tu się powinno nacisnąć i otworzyć, ale poczekajcie. Jedną ręką to se można. Dobra, i zobaczcie, i mamy przekaźniki. Pod 30-amperowy bezpiecznik jest podpięty pierwszy LED bar. Są takie fajne złącza i na każdy ten jest 6 przekaźników. Oczywiście to działa po kluczyku. A, bo ja się nagadałem, a ja tego nie kamerowałem. No dobra, nie wiem, na czym skończyłem, że zielone podświetlenie, że tu się uruchamia, przekaźnik słychać. Jest ściemniacz, czyli jak będzie ciemno, to tu nam się, żeby nie raziło po oczach, a jak jest jasno, świeci mocno, żeby, wiecie, bardzo fajne. Zielony wybrałem, można wybrać w kilku kolorach. Ja wybrałem zielony, bo mam całe wszystkie podświetlenie, guziki i tak dalej jest na zielono. Oj tak. I on sobie tak po złożeniu, to on sobie tak leży. On tu nikomu nie wadzi. Zamykamy. To jak w ciągu dnia świeci? Nic nie widać w sumie, ale nagram wam na koniec dnia dzisiejszego, jak to świeci. Dobra, lecimy dalej. Warto by jeszcze powiedzieć, że przewód plusowy od tej skrzynki z bezpiecznikami jest poprowadzony stamtąd. Tam była pusta, w sensie koreczek na zaślepiony. Ja mu zrobiłem dziurkę i miałem swój ekstra przelot z kabelem plusowym, przewodem. On tu jest poprowadzony. Tu, tu, tu. Co taki zaparowany jesteś? Czekajcie.
No, mam nadzieję, że jest lepiej, coś się chyba zmieniło. To tak jak mówiłem wcześniej, przewód plusowy stamtąd, ostrość przeciągnięty z dala od silnika, tutaj sobie idzie i jest dostarczony do tego miejsca. Ja to uszkodziłem trochę tę osłonkę tym plastikiem i dopiero później go podciąłem i zrobiłem mu miejsce, żeby się chował ładnie pod tym kapselkiem. No i jest przykręcony do plusa. Nie mogę odkręcić, odczepić tego dziadostwa. To miejsce i na klemie i wszystko jest ok. I teraz zamykamy. W razie by coś tu miało upaść czy zewrzeć, to mamy fajną osłonkę, bo cały plus jest zabezpieczony. No i tak wygląda to wszystko. Teraz będę wyjmował cały ten element. Razem z tym wywalam to na śmietnik i tu idzie rura, kolanko, tu rura i tutaj będzie niezła rzeźba, kombinacja, żeby przejść gdzieś w tę stronę pod, nie wiem jeszcze jak, albo komputer będę musiał usunąć, nie wiem jeszcze. I muszę iść tu, żeby tu zamontować snorkel na tej stronie, bo na tej się nam nie uda, bo tu mamy za dużo rzeczy. Jest pompa ABS-u, więc to nam się nie uda. Dobra, lecimy do następnej sceny. W następnej scenie muszę poruszyć temat finansów. I oto przed Państwem kasa z YouTube'a. Jak widzicie, opłaca się być YouTuberem, nagrywać te filmy, bo no jest tego, no jak sami widzicie, co ja wam będę mówił, no jest tego sporo. Akurat na wycieczkę do Six Flaga wystarczy, więc no teraz możecie w tym momencie właśnie śmiało, proszę, zazdroście. Śmiało, cały czas możecie jeszcze, posłuchajcie ten dźwięk. Dobra, teraz już nie, teraz już nie zazdroście, teraz już starczy. Masz ten hajs z komunii? Pokaż. O, Edyta odzyskała hajs z komunii. Idziemy do Walmarta, będziemy go wymieniać.
Jula mówi, że to jest $100.
Walmart jak Walmart, zakłady idą tak, że w tej torbie ja mówię, że jest 8 dolarów, Edyta mówi, że jest 20, Maja, że jest dyszka.
Ja mówię, że 10. Julka mówi, że 100.
<laughs> Jula mówi, że stówka, Karolcia?
Ja nic nie obstawiam.
Karola dzisiaj nie obstawia. Ostatnio wygrała, więc mówi, że jest zarobiona. Teraz powinna być taka muzyczka i my puszczeni w zwolnionym tempie. Tu, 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 tu.
Kłamstwo.
O, mają opłatę tej 25 centów. Biorą sobie. Jest jeszcze plus 19, okej.
Jak to się rzuca?
Nie wiem, chyba sypiesz po prostu z wora.
Po prostu sypiesz. Sypiesz i potem dajesz to. Patrz, masz pokazane.
A, okej. Czekaj, bo się wpisało.
Za dużo. <laughs> Nie ogarnia maszynę. Jeszcze nic nie liczy.
Za dużo penisów.
Dobra, zaczyna liczyć.
<laughs> No penis to jest napisane.
<laughs> Za dużo. Tu jest dużo penisów.
Jeszcze nawet dolara nie ma.
No ja mówię, jak będzie 8, to ja będę najbliżej. Jest dolar, ty. Może być za 20. Emocje jak na rybach. Jest 2. Hajs z YouTube'a. Donated. <laughs> Day donated. Ale akcja. Takiej akcji nie było jeszcze na scenie YouTube'owej. Jest piątak.
To ja będę bliżej.
Ja będę bliżej.
Nie, ja będę.
Kto ma rację? Kto ma rację?
So, so noisy.
O! Dobra, będzie bliżej dychy niż ósemki. Będzie 12.
Ja już nie mogę zmieniać.
<laughs> Nie, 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 nie. Wiem, że nie można zmieniać, bo to byłoby oszustwo. Słuchajcie, chyba Edyta wygrała i będzie najbliżej. To ono już jest najbliżej, no.
No.
A, co zrobisz z wygraną? <laughs> Patrz, prawie jak wyliczyła.
Ej, wychodzi. To wtedy się tyle.
Wygląda hajs. No, jeszcze ten wypływa. A ja nie wybrałam opcji cashback.
No ja jeszcze czytałam.
Czekaj, jeszcze się liczy.
Ale akcja.
Three.
To wyszedł taki bilans. No, niezły zarobek.
Ciekawe, czy tamten.
Donaty z YouTube'a, no.
No dobra. No, <laughs> bo coś wypluło.
Coś wypluwa. Jeszcze resztę wydał.
Ciągle to samo.
<laughs>
Infinite money hack.
No dobra, I'm done.
Nie chcę tego.
Mamo.
Mhm.
No nie. Połóż go tutaj.
Coś jakiś jest inny taki.
I co on teraz robi?
Centcik.
On da pieniądze, czy...
No powinien.
Nie, on da ticket chyba jakiś.
No zrobiłam wymienić na czek, na gotówkę. A, take your cash, go to the cashier.
Okej, do kasy trzeba. To tutaj można.
Mhm.
Misja zakończona powodzeniem. Wygraliśmy 25 dolarów, jak widzieliście. To jest kasa, którą zawsze odkładam z portfela, jak płacę gdzieś gotówką, dają mi te coiny. Po prostu pakuję gdzieś w domu, zostawiam w samochodzie, jak jest posprzątane teraz to... No to jest, to 25 dolarów się zbiera. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Dostaję od was bardzo dużo pytań i próśb takich. Sylwek, jak nagrywasz, pokazuj nam drogę. To więc macie drogę
Na Ostrołękę.
na Ostrołękę. Tak. Słuchajcie, jedziemy do tego Six Flaga. Coś tu jest nie tak z tym.
The Great American.
O. Dobra, niech tak będzie, no. Już niech... Kurde, tak nie. Jedziemy, ale cały czas mam wspomnienia z SeaWorldu. W SeaWorldzie byliśmy, nie wiem, dziesiątki razy. Mieliśmy tam wykupiony taki fajny, duży pakiet Platinum. I mieliśmy wszystko tam, że tak powiem, normalnie darmowe wejściówki, parkingi, bla bla bla. Teraz też mamy darmowe parkingi.
No nie takie darmowe. Chyba tak.
Vipowskie tam mieliśmy. Nieważne. Ważne jest to, że mamy duże odniesienie między dwoma dużymi parkami rozrywki i ten SeaWorld w Orlando na Florydzie jest mega fajnie zrobiony. No jest w ogóle nie do porównania. Patrz, powinienem tam skręcić w lewo. Jest nie do porównania, jeśli chodzi o jakość tych kolejek albo nowoczesność ich, tak? Są remontowane, odświeżane. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, jak pojechaliśmy do tego Six Flaga tutaj w Chicago, no to ruina, nie? Wszędzie, to wszystko zardzewiałe, te barierki i tak dalej, no tak to szpyciło, to odpadająca farba.
No to wszystko się tak niszczy przez zimę, nie?
Zobaczymy, jak to będzie teraz, czy to było odremontowane, jakoś tam przyszykowane albo coś. Tu mi żona wchodzi w ten, ona... Dobra, już się ogarnąłem, jestem na właściwych torach. No i tak, i zobaczymy. No tam żona mi tutaj gada, że wcina się, jak zwykle. No ale przecież nie zabije, nie? Zobaczymy, czy to zostało odremontowane, ale tak, no ma rację, że to przez zimę, przez warunki tutaj panujące jest na pewno im trudniej utrzymać, ale ja bym nie zganiał na warunki atmosferyczne, nie? Bilety są również srogo drogie, chyba, nie pamiętam. My ile płacimy? 64, 65 dolarów miesięcznie za naszą ekipę, za tam jakiś chyba podstawowy pakiet i przez cały rok, ale tu w okresie zimowym jest to zamknięte.
No i jedziemy, no zobaczymy, co tam się będzie działo. Nie chcę tego nagrywać, bo będzie taki przedłużający się odcinek. Tu jest kawałek miasteczka jakiegoś, więc dobra, popatrzcie sobie jeszcze chwilę. Żebym znowu gdzieś nie skręcił źle, albo nie pojechał prosto. Ja tu powinienem chyba w prawo skręcić. Oczywiście, że tak. Dobra, trzymajcie się, widzimy się na miejscu.
I tam
Zdanie!
O, tam widać już zjeżdżalnię.
Zdanie, o mój Boże!
Roller coastery. A tu jeszcze na kamerze ich nie widać chyba. Po lewej stronie.
Drzewo zasłonił.
Po lewej stronie już czeka nas. O, teraz widać trochę więcej.
Teraz to nic nie rób.
Dobra, dotarliśmy. Tu nieczynna brama, tutaj nigdy nikogo nie było, żadnej w tej stróżówce. No fajnie będzie, bo to długo czekaliśmy na jakieśkolwiek tam rozeznanie. Jest tutaj fajnie, aczkolwiek jak wiecie, jak posmakowaliście czegoś pysznego, to później zwykły burger jest tylko zwykłym burgerem. A jakbyśmy próbowali najpierw tego zwykłego burgera, no to wiadomo, że on by smakował zdecydowanie lepiej. Ale tak jak mówię, jest co jest, cieszymy się z tego, co mamy pod nosem. Nie wiem, trzeba daleko jeździć i wiecie, no. Sprawdzalnia biletów. Ja mam taki ticket z zeszłego roku. Boję się, że powiedzą, że spadaj, Franiu. Nie wpuszczają alkoholików. Ale nie wiem, kto to jest Beverages. Jest dozwolony. Nie wiem, kto to jest. Nieważne. Ja powiem, że jestem tym drugim. I to mamy parking.
Jest był, kurde.
Teraz jeszcze jest bardzo dużo wolnych miejsc.
Jest tam gdzieś bliżej.
Zawsze trzeba się starać jechać bliżej. Ostatnio parkowaliśmy tutaj.
Tutaj, no.
Dlatego nie lubię dzieci.
Tak wyglądają parkingi przy takich tych. To mi się podoba w Ameryce, że parking jest przystosowany do jakby przyjmowania tylu gości naraz. A gości jest naprawdę w pytę. Tutaj może nie, ale tak jak przy Six Flagu, to jest dużo.
Orlando w sensie.
Przepraszam, przy SeaWorld Orlando jest bardzo duży parking. Jedziemy sobie tak gdzieś w połowie, bo wejście jest tutaj gdzieś.
Gdzieś tutaj. Mhm.
Więc sobie staniemy tak jakby na wskroś bramy. I brama jest tutaj, więc wbijamy się tu, żeby do wyjazdu było łatwiej.
O, i stoimy sobie przodem do wyjazdu, bo później może być różnie. Słuchajcie, dojechaliśmy, tam już są kolejki, tu jest ten parking, tam są kolejne kolejki, a tam są park wodny, do którego też mamy dostęp i w którym pewnie będziemy. Ale chyba na tym zakończymy ten odcinek, tuż przed wejściem, bo już materiału jest dzisiejszego na tyle, że wystarczy, a cała impreza z parku będzie w odrębnym odcinku, być może już jutro. Także z tego miejsca pozdrawiamy Was serdecznie, machamy Wam. Siemaneczko.